Witaj, dziś opowiem Ci o jednym z najbardziej kultowych zegarków na świecie, a mowa tu jest o Rolex G M T Master dwa o numerze referencyjnym dwanaście sześćdziesiąt siedem dziesięć B L Aero. Ale zanim zagłębimy się w tajniki tego niezwykłego modelu, chciałbym zachęcić Cię do zostawienia polubienia i subskrypcji na moim kanale. Dzięki temu będziesz na bieżąco z najnowszymi filmami na tym kanale i wesprzesz mnie w tworzeniu wartościowszych treści. Ten odcinek jest naprawdę wyjątkowy i warto obejrzeć go do samego końca. Przygotowałem wiele intrygujących faktów i ciekawostek, które z pewnością przyciągną nie tylko entuzjastów zegarków, ale także każdego, kto ceni sobie elegancję i klasę. Opowiem o historii tego modelu, opiszę legendarną bransoletę Jubilee oraz funkcję G M T, która czyni ten zegarek niezbędny dla globalnych podróżników i pilotów. Więc nie czekaj dłużej, kliknij przycisk lajka, subskrypcji i zapraszam Cię w fascynującą podróż po świecie Rolex G M T Master dwa Pepsi. Do zobaczenia na końcu historii modelu Rolex G M T Master dwa. Choć często kojarzony z luksusem i elegancją, ma korzenie głęboko związane z praktycznymi potrzebami zawodowych pilotów. W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku wielkie komercyjne lotnictwo przeżywało boom, a podróże międzykontynentalne stały się coraz to bardziej powszechne. Wraz z rozwojem lotów międzykontynentalnych pojawiło się wyzwanie strefy czasowe. Piloci Pan American Airways potrzebowali narzędzia, które pozwoliłoby im łatwo śledzić dwie różne strefy czasowe jednocześnie. W odpowiedzi na te potrzeby w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku Rolex wprowadził model G M T Master. Ten zegarek miał dodatkową wskazówkę godzinową, która obracała się raz na dwadzieścia cztery godziny, pozwalając użytkownikowi śledzić dwie strefy czasowe jednocześnie. Ta funkcja okazała się nieoceniona dla pilotów, którzy musieli dostosować się do różnych stref czasowych podczas swoich długich lotów. Zaawansowany mechanizm zegarka pozwalał również na szybkie i łatwe dostosowywanie godzin bez zakłócenia innych wskazówek. Kluczowa cecha dla tych, którzy często przemieszczają się między strefami czasowymi. Chociaż G M T Master został pierwotnie zaprojektowany z myślą o pilotach, jego funkcjonalność i elegancki design przyciągnął wielu, wielu innych profesjonalistów i entuzjastów zegarków. Zainspirowało to markę Rolex do kontynuowania linii, co doprowadziło wprowadzenie modelu G M T Master dwa w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku z jeszcze bardziej zaawansowanymi funkcjami.
Jednak to, co wyróżniało oba modele, to ich niezawodność, precyzja i charakterystyczny obracający się bezel, który nie tylko dodawał estetyki zegarka, ale także służył jako dodatkowe narzędzie do śledzenia czasu. Podsumowując, historia Rolex G M T Master i G M T Master dwa to opowieść o innowacji. Odpowiedź na konkretne potrzeby branży lotniczej oraz nieustanne dążenie do doskonałości w zegarmistrzostwie. Bransoleta Jubilee to jedna z najbardziej kultowych i cenionych bransolet oferowanych przez markę Rolex. Wprowadzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, by uczcić czterdziestolecie firmy, stąd nazwa Jubilee. Jej unikatowy design składający się z pięciu ogniw, trzech węższych wewnętrznych i dwóch szerszych zewnętrznych, sprawia, że wyróżnia się ona spośród innych modeli oferowanych przez różnych producentów zegarków. Dzięki tej strukturze bransoleta Jubilee nie tylko jest estetyczna, ale także niezwykle elastyczna i wygodna w noszeniu. Jest to szczególnie ważne dla osób noszących zegarek przez wiele godzin dziennie. Materiał użyty do produkcji tej bransolety są zawsze najwyższej jakości, co gwarantuje jej trwałość i odporność na zużycie. Ogniwa są starannie polerowane, aby zapewnić doskonały połysk i elegancki wygląd. Mechanizm zapięcia jest dyskretny, ale solidny i niezawodny, co dodatkowo zwiększa komfort noszenia. Ponadto bransoleta Jubilee została zaprojektowana tak, aby doskonale komponować się z kopertą zegarka, tworząc spójny i harmonijny wygląd. W rezultacie zegarki Rolex z bransoletą Jubilee są często wybierane jako prezent na specjalne okazje lub rocznice. Warto jednak zauważyć, że mimo swojego luksusowego charakteru, bransoleta Jubilee to nie tylko estetyczny dodatek, jej konstrukcja zapewnia także dodatkową ochronę dla mechanizmu zegarka, chroniąc go przed wstrząsami czy otarciami. Podsumowując, bransoleta Jubilee to symbol tradycji i jakości Rolex. To nie tylko wyraz luksusu, ale także świadectwo mistrzostwa w zegarmistrzostwie, łącząc piękno, funkcjonalność i trwałość. Funkcja G M T. Funkcja G M T, nazwana na cześć terminu Greenwich Mean Time, odnosi się do średniego czasu słonecznego obserwowanego w Królewskim Obserwatorium w Greenwich w Londynie.
W zegarmistrzostwie funkcja ta stała się synonimem zdolności zegarka do śledzenia więcej niż jednej strefy czasowej. W zegarku wyposażonym w funkcję G M T dodatkowa wskazówka godzinowa obraca się wokół tarczy co dwadzieścia cztery godziny. Ta ręka, często o innym kolorze lub kształcie, wskazuje godzinę w dodatkowej strefie czasowej, co jest niezwykle przydatne dla osób podróżujących lub pracujących w różnych strefach czasowych. Dla wielu osób główną korzyścią z tej funkcji jest to, że po przybyciu na nowe miejsce nie muszą dostosowywać głównych wskazówek zegarka. Zamiast tego mogą po prostu dostosować dodatkową wskazówkę godzinową, pozostawiając główne wskazówki nietknięte. Pozwala im to na świadomość czasu w miejscu, z którego przybyli, co jest szczególnie przydatne dla biznesmenów czy pilotów, którzy regularnie muszą komunikować się z różnymi strefami czasowymi. Ponadto w wielu modelach z funkcją G M T obracający bezel pozwala użytkownikowi na dodatkowe dostosowanie i śledzenie nawet trzeciej strefy czasowej. W praktyce taka funkcjonalność czyni zegarek G M T jednym z najbardziej wszechstronnych narzędzi dla globalnych podróżników. Ale to nie tylko praktyczność wyróżnia funkcję G M T. Estetycznie dodatkowa ręka dodaje głębi i charakteru dla tarczy zegarka, czyniąc go bardziej intrygującym i wyróżniającym się wśród innych modeli. Podsumowując, funkcja G M T to kwintesencja łączenia formy z funkcją. Nie tylko rozwiązuje realne problemy podróżników, ale także dodaje estetycznego uroku dla zegarka, podkreślając jego unikalny charakter i zaawansowane możliwości. Podsumowanie: Rolex G M T Master dwa dwanaście sześćdziesiąt siedem dziesięć B L Aero to nie tylko zegarek, ale także fragment historii lotnictwa i luksusu. Jeśli rozważasz zakup, warto zastanowić się nie tylko nad jego funkcjami, ale także nad dziedzictwem, które ten model niesie. Za każdym tyknięciem, za każdym błysknięciem stali i eleganckim designem kryje się historia podróży, odkryć i dążenia do doskonałości. Dziękuję za poświęcenie swojego czasu na obejrzenie mojego filmu. Jeśli Ci się on spodobał, proszę zostaw lajka i subskrypcję na moim kanale, aby nie przegapić przyszłych produkcji. Cenię każdego widza, a każdy gest wsparcia pozwala mi tworzyć bardziej wartościowe treści. Miłego dnia i pamiętaj, że czas to najcenniejszy zasób, jaki mamy. Dbaj o niego i inwestuj w to, co naprawdę ma znaczenie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć, pa, na razie!